Radio Opole. Radio Opole.
Dzisiaj Radio Opole gości w Źlinicach. Ze mną jest pani Lucyna Wieszala, menadżerka restauracji Antek. Będziemy pytać o wesela. Wesela na nawet 100 osób. Jak to wszystko technicznie przygotować i zorganizować, bo liczba gości ogromna, no i też bardzo dużo pracy.
Przygotowania zaczynają się już tydzień przed, no ale taki generalnie to tak 2 dzień przed już tak. Wszyscy są jakby zmobilizowani do tej pracy. W kuchni zespół tak około 10-osobowy. Nad wszystkim czuwa szefowa kuchni, która musi wszystkiego dopilnować, żeby wszystko na czas zostało wydane. Tak samo jest też tutaj na sali. Ja jako menadżer wszystkiego muszę dopilnować, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik.
Jak wcześnie wstajecie rano? No bo wiadomo, że śląskie wesela zaczynają się wcześniej, na przykład koło 14 już są goście na sali, więc dla was pewnie też dzień bardzo wcześnie się zaczyna.
No 8, 9 już musimy być w pracy. Te ostatnie osoby na 10 mogą przyjść, ale 8, 9 to już musimy być tutaj na miejscu, żeby to wszystko zdążyć zrobić.
I potem bardzo długi dzień i noc. Jak to jest, kiedy się wydaje obiad na 100 osób? Co się wtedy dzieje w kuchni?
Do kuchni wtedy najlepiej nie wchodzić, <laughs> ale no wiadomo, jeden wielki gwar, ale każdy jest odpowiedzialny za coś, także to wszystko idzie w szybkim tempie, żeby goście jak najszybciej wszystko dostali, żeby nie było ze strony sali widać, że w tej kuchni jest coś nie tak. Zawsze staramy się, żeby to tak wszystko współgrało i wszystko szybko zostało wydane dla gości.
I obsługa na sali też musi czuwać, pilnować, działać synchronicznie, więc trzeba to chyba wyćwiczyć wcześniej.
Tak, zdecydowanie tak. Wszystko musi być dopięte na ostatni guzik. Wszystko muszą wiedzieć, co i jak podajemy, co o jakiej porze zbieramy, jakie później następne dania wydajemy. Także to wszystko jest prędzej ustalone, wyćwiczone.
A jakie menu cieszy się obecnie na tych śląskich weselach największym zainteresowaniem pary młodej?
Na śląskim weselu obowiązkowo musi być rosół, rolada z kluskami i mądrą kapustą.
To podstawa, ale czy jakoś te gusty się zmieniają młodej pary z biegiem lat?
Jednak po upływie tylu lat zawsze obiad jednak zostaje ten tradycyjny, czyli rolada, schabowy, kaczka, gęś, to zawsze jest.
A dania wegetariańskie też coraz częściej są zgłaszane jako potrzeba dla niektórych gości?
Tak, bardzo dużo teraz jest osób, dla których sporządzamy dania wegetariańskie. Wtedy z parą młodą indywidualnie ustalamy dla tych gości menu.
A jak pani się przygotowuje, żeby też tak fizycznie wytrzymać taką dużą ilość pracy?
Oj, z tym to ciężko, ale staram się pobiegać, spacer, rower, jakoś tak trochę psychicznie, żeby też odpocząć. No ale też no, czuwam nad tym i staram się, żeby wszystko było dobrze.
A jak duża ekipa jest potrzebna do obsługi takiego, powiedzmy, 100-osobowego wesela?
5 kelnerek musi zawsze być.
Minimum.
Minimum, tyle musi być minimum, żeby to wszystko sprawnie poszło.
Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Bardzo dziękuję.
Radio Opole. Radio Opole.